Idę za restaurację. Ciebie tam zamknę. Aha, okej. <clears throat> Okay. To już czytam ze ściągi, nie? Dobra, tutaj mam postawić yy, żółty. LOL. Yy, tutaj to jest, to jest purple. Chyba tak. Mm, tutaj czerwony. I niebieski i zielony. Niebieski i zielony. Wow, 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 wow. W cienistym świecie, co? Okej. Okej. Czy ja jestem za lustrem? Eee, fotokamera. Naciśnij F, trzymając kamerę, by zrobić zdjęcie. A co ja tu podnoszę? Aha. Spoko, ja za tym tylko rozświetlam. Nie no, świetnie. Co tu się stało z tą... O! Co się stało z tą restauracją w ogóle? Gdzie to mam przejść tam? A tędy, okej, nie.
Jak ja tu mam przejść tam? Tędy sobie wejdę. Hehe. Tu jest całkiem zarośnięte. A czekaj, tu mogę wejść? Mm. Ciemno! Kuźwa, zgubiłem się. Gdzie jest mój aparat? Aha, okej. Wow! Co jest, kuźwa? Coś mnie goni, ja pierdziu! Fuken, nie! Jak stąd zwiać? Tu się woda wylewa. Tu. Tu się nie da! Ja pierdzielę. O, tu mogę uciec. Tu ucieknę. Kuźwa też nie? Ja pierdziu.
Nie, to sam przyszedłem, to nie tu na pewno. Ja pierdzielę, nie, ta gra to jest po prostu... Ta mapa to jest totalne... O, tu mogę! Drzwi. Drzwi, nie mogę. Ja pierdziu. Ja stąd idę. Ja stąd kuźwa idę. Nie no dobra, ja tam muszę iść. Coś mi mówi, że ja tam muszę iść. O! Pierdzielę. Ja to pierdzielę. Ja, nie, ja tam nie idę. Walić to. Walić to, ja stąd idę. Nie, ale to chyba nie tu. To jest niemożliwe, się wróciłem. <laughs> Tego gra nie przewidziała. <laughs> Że ten się zmieni w Drowneda, nie? Dobra, okej, czyli to był zombiak, spoko. Nie, to jak to był zombiak, to jestem spokojniejszy. Być las Franca za mną, ale... Ja idę tu. No nie, jednak nie tu. Nie, bo mam, mam, słuchajcie, czytam, czytam podpowiedź. Szukaj drzwi, które się otworzą. Chyba że chodziło o któryś... A tu się otworzyły drzwiczki.
I co dalej? Halo? Okej. Kiuik! O tu! Czy to cały czas był ten cholerny królik, którego żeśmy przejechali? Ja pierdziu. Okej. Fajna muzyka. Zobaczcie, teraz troszkę ściszę, żebym mógł przeczytać y, końcówkę. Fuck. Nie mam dla ciebie dobrych wieści. Zginąłeś. Ale to nic, nie było innego wyjścia. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś. Dziękuję serdecznie za przejście mapy. Zapraszam na swój kanał Lard dwa tysiące jeden, gdzie pokażę i objaśnię działanie tej mapy i jej komend zza kulis. Pozdrawiam serdecznie, Lard. No to ja zapraszam oczywiście do Larda, postaram się nam gdzieś linka podrzucić, oczywiście jak najbardziej. Eee, do jego kanału, żebyście mieli łatwiej trafić. I mapa jest zajebista. Nie mam pytań, po prostu ta mapa jest mistrzostwo. Mistrzostwo. Wow. Królik, którego niechcący przejechaliśmy, bo nie umie pinda przejść przez przejście dla pieszych, okazał się być naszym koszmarem, który chce nas zabić. Wow. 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 Po prostu, po prostu, kurde, wow. Eee, no, parę, parokrotnie mi się ciepło zrobiło. A, a czy mogę G M trzy? Nie mogę. Aha, dobra. Game mode. Yy, spectator. What the fuck? To ta mapa nie jest taka, taka hop siup.
To jest kawał cholernej mapy. Co to jest to? Aha, ten cały start. Ciekaw jestem, jak to działało w ogóle ta przemiana. No nie, to koniecznie musicie do Larda pójść i, i u niego to obczaić wszystko, bo to jest po prostu mapa mistrzostwo. No mapa mistrzostwo i tyle, no ja nie mam pytań, no. Aha, bo tu jest ten drugi, drugi, drugi świat chyba, nie? Po prostu nie, to jest, to jest... No królik morderca nie ma serca. Tak samo jak w Fokusu był królik morderca, tak, taki tu jest królik morderca. Ja podejrzewam, że to jest ten sam królik morderca. Wow! Mnie pewnie dalej nie widać. O, coś tam nie było widać. A czekaj, jak zrobię teraz gamę mode creative? Haha, teraz mnie widać. Zrobię sobie portret z królikiem. No. Także słuchajcie, ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że tak samo się postarali dzisiaj w gacie jak i ja. Was zapraszam do Larda zobaczyć kulisy tworzenia tej mapki, bo mapka po prostu jest przezajebista. Po prostu to jest, to jest totalny rozpierdziel. No wow. Wow. I to tyle, tyle z mojej strony. Ja wam dziękuję serdecznie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!